Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj będzie króciutko. Dzisiaj jest Black Friday. Jak widzicie, sklep jest pełen ludzi. E, dzisiaj w zasadzie nie jest piątek, jest czwartek, ale Black, Black Friday zaczyna się o szóstej. E, w czwartek, czyli Thanksgiving, amerykańskie święto. E, co jest takiego interesującego? Myślę, że każdy wie, bo to święto rozprzestrzeniło się na cały świat, czyli jest nie tylko e, tutaj w Ameryce, ale również w Polsce, w Europie. E, co jest ciekawe, tutaj z tego co wiem i z tego co obserwuję, te oferty w dalszym ciągu są dużo lepsze niż y, na przykład w Polsce albo w Europie. Tam trzeba uważać, żeby się nie okazało, że często e, to samo, co kosztuje mniej, cena jest podnoszona przed piątkiem i potem jest obniżana. Tutaj e, wygląda to trochę inaczej, te ceny dalej są atrakcyjne, jak widzicie, ludzie kupują dużo, trochę z przyzwyczajenia. E, natomiast można, można znaleźć tutaj fajne oferty, e, komputery, elektronika, telewizory czy inne rzeczy przecenione dosyć dużo. Są też zabawki, e, praktycznie wszystko. Są narzędzia, bardzo fajny zestaw tutaj zobaczyłem za siedemdziesiąt pięć dolarów, cztery e, wiertarka, jakieś inne narzędzie elektroniczne, elektrotechniczne za siedemdziesiąt pięć dolarów, to jest około trzysta złotych, to jest naprawdę dobra oferta. Są też telewizory, jest telewizor pięćdziesięciocalowy za około tysiąc złotych e, i to dobrej marki, firma Vizio, która jest e, marką, córką firmy Sony. E, takich promocji jest dużo. Zdarzają się też takie, że zobaczyłem głośnik J B L, który został e, jeszcze niedawno, cena była sto pięćdziesiąt dolarów, teraz jest dwieście dolarów, także różnie to z tym wygląda. Ale jest tu taka tradycja, ludzie przychodzą do sklepu, kupują, mają z tego radochę. Jak widzicie, sklep jest pełny, nigdy w żadnym innym dniu w roku sklepy nie są takie pełne jak czwartek po godzinie szóstej. Wiele towarów jest tutaj oznaczonych, żeby em, nie sprzedawać przed godziną szóstą, bo o szóstej się otwiera. E, i, i wiele takich korzystnych ofert jest, ludzie sobie przychodzą i tak jak, tak jak powiedziałem, mają z tego jakąś radochę. E, to nic, pozdrawiam serdecznie. Zapraszam, jeżeli Wam się podoba, napiszcie jakiś komentarz, kliknijcie lajka, będzie bardzo fajnie, a ja się rozłączam na dzisiaj. Pozdrawiam z Black Friday.